Everything's been so messed up here lately. Pretty sure he don't want.
Kochani, witajcie, witajcie, witajcie. Buziolce, buziolce, buziolce. Witam Was, moi kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj nagrywam dla Was kolejny odcinek z Wattpada o Lexy i Marcinie. Dziękuję w ogóle, kochani, że już Was tyle jest, ponieważ już mam 501 subskrypcji. Z tego, co słyszałam, to od 500 subskrypcji właśnie odblokowuje się karta społecznościowa, ale ja kompletnie nie wiem, jak napisać posta, w sensie nie wiem, jak to się robi, także jeśli ktoś jest mądrzejszy <laughs> ode mnie, to możecie mi powiedzieć. Ja jeszcze może sobie poszukam, jak to zrobić, bo to aż tak głupio, że ja jeszcze tego nie zrobiłam. Dzisiaj rozdział, który? 17 i 18 i będziemy zaraz do tego przychodzić, tylko jeszcze na chwilę wpadniemy na mojego Instagrama. Tu jest, kochani, mój Instagram, Nasia Chlopecka, Klub Romantyki Polska. Chciałam Wam tylko powiedzieć, że możecie tutaj też czasami zaglądać, bo tutaj <laughs> ja tutaj aż tak często nie jestem, ale staram się jakieś takie różne posty wrzucać, na przykład kiedy tutaj widzicie, szykowała się, nie wiem, dzień herbatki, to ja tutaj wrzuciłam, tutaj pytałam się Was, czy lubicie Miłość z Gwiazd, tu kiedy się zbliża Grylantowa Gorączka, tutaj wczoraj posta wrzuciłam, pokazując moją wiki z komputera i wiki, którą znalazłam, która wygląda tak samo jak wiki moja z komputera, bo na komputerze wiki zrobiłam właśnie z taką jasną skórą. No i możecie tutaj czasami zaglądać, bo tutaj są takie różne ciekawe rzeczy z klubu Romantyki, jakieś zdjęcia. Możecie polecić, co byście chcieli tutaj zobaczyć. A ja już Wam będę czytała o Lexy Marcinie i dziękuję, kochani, że mnie oglądacie, bo się bardzo cieszę, że już Was jest tyle i mam nadzieję, że że to będzie się <laughs> rozwijać coraz bardziej w ogóle. Serio, mega się cieszę. Kochani, zaczniemy od końcówki rozdziału 16, ponieważ jak wiecie, moim zwyczajem w Wattpadach jest to, że czytam Wam końcówkę poprzedniego rozdziału, aby wprowadzić w nastrój tematu. Rozdział ten był Point of View Lexy, czyli z perspektywy Lexy. Wszystko tutaj się działo. Rozmawiała z Marcinem przez telefon, więc skończyło się na tym, że Lexy powiedziała tak. Cieszyłam się jak małe dziecko. Wreszcie po miesiącu zobaczę Marcina. Mojego Marcina Dubiela. No dobra, to zobaczymy, co się dalej będzie działo. Już przechodzimy do rozdziału 17. Ja już się nie mogę doczekać. <laughs> Point of View Lexy, czyli były dwa rozdziały Point of View Marcin, a teraz będą dwa rozdziały, to jest drugi w zasadzie, z Point of View Lexy. I'm <laughs> very happy and excited. Co nas czeka w tym rozdziale? Już się zaraz dowiemy. Jeszcze tego samego dnia udało mi się wsiąść do samolotu i polecieć z powrotem do domu. Tym razem emocje były zupełnie inne niż te, które towarzyszyły mi podczas pierwszego wyjazdu.
Czułam radość. Ona jest radość, excited, happy. Oh my god. Chciałam spotkać Marcina, tego, którego kocham. Nie łudziłam się, że będę z nim w związku, ale sam fakt, iż już nie będę musiała cierpieć po jego odejściu, takie wiecie, odejściu, dodawał mi siły i byłam bardzo szczęśliwa. Czyli ona się po prostu cieszy z samego faktu, że się będą mogli zobaczyć. Wiedziałam zawsze, że po burzy wychodzi słońce. Oh my god, chyba ktoś to z Soy Luny wziął, albo nie wiem, bo tam był taki tekst. Tak, kochani, jak byłam mała, to oglądałam Soy Lunę, nie wstydzę się tego przyznać, jak miałam 12 lat czy 11, to ja byłam fanką Soy Luny, oglądałam Soy Lunę, bo Soy Luna leciała na Disney Channel w 2016, 17, chyba 18 i 19 roku, a ja w 2017 chyba zaczęłam ją oglądać, coś takiego. I don't know, nie pamiętam, ale kiedyś jeszcze ją oglądałam na CDA, bo kiedyś Soy Luna była na CDA i w jednym odcinku, kiedy tam Luna odkrywała swoją przeszłość, jeśli w ogóle wiecie, o co chodzi z Soy Luną, nagrywałam, tak dla odpowiedzi, nagrywałam kiedyś odcinek o Carol i Ruggero w Lover Lives. Oni są głównymi postaciami z Soy Luny, czyli Luną i Mateo. I tam był taki odcinek, kiedy Luna swoją przeszłość odkrywała. To nie będę aż tak zdradzać, ale bo może ktoś będzie <laughs> chciał obejrzeć, ale jest coś takiego: światło cię poprowadzi, po burzy zawsze wychodzi słońce. I tam był taki tekst, dlatego mi się to tak z Soy Luną skojarzyło, także taka <laughs> ciekawostka, może nawet to jakieś zdjęcie załączę z Soy Luny, żeby tak nudno nie było. Myślę nawet, że to zrobię, czemu nie? Po burzy wychodzi słońce, jak mówi pewne przysłowie. Nie sądziłam, iż tak będzie również w moim wypadku. Myślałam, że już do końca będzie sztorm. Sztorm, sztorm to dla odmiany mi się teraz z żaglami we mgle skojarzyło, no bo wiecie, sztorm, podróże na statku i tak dalej. Kurde, ja wszystko potrafię skojarzyć. Już nie wiem, ile tutaj skojarzeń będzie w jednym odcinku, który w końcu wrzuci mnie na drugi brzeg. No dalej żagle we mgle, stuprocentowe i już nigdy nie zaznam światła. A to bardziej żagle we mgle, jakieś tam te elementy magii. O kurde, ale tak nie było. Nareszcie będę miała przy sobie ukochaną osobę. Crush. Gdy skończyłam myśleć w dziwny i niecodzienny dla mnie sposób, zaczęłam zastanawiać się nad tym, dlaczego Jake nazwał mnie się moim chłopakiem. No, dlaczego? Bo jest debilem. <laughs> Przecież nie zgodziłam się nawet na randkę z nim. Dlaczego ze mną mieszka? No właśnie, Lexy, fajnie nam się gadało i pewnego dnia stwierdziliśmy, że może się do mnie przeprowadzić. Boże, Lexy, przepraszam, że to powiem, ale w tym wypadku, w sensie ta Lexy z historii, nie mówię teraz o tej Lexy, wiecie, żeby nie było potem w komentarzach, że obrażasz Lexy. Nie, nie obrażam Lexy, obrażam Lexy z historii, ale Po prostu chodzi o to, że no, dlaczego ze mną mieszka? Stwierdziliśmy, że do mnie może przeprowadzić, bo tak i tak większość czasu spędza poza swoim domem. Kurde, ty ledwo go znasz, a sama go wpuściłaś do domu. Przepraszam, że to powiem, ale jak można, kurwa, być takim idiotą? No ja, ole, za przeproszeniem, no kurde, trzeba tak wiedzieć, kogo wpuszcza się pod swój dach. Przepraszam, ale ty go praktycznie w ogóle nie znasz. To jest w ogóle takie głupie z twojej strony. No, w sensie ze strony tej Lexy z historii oczywiście, no bo kurczę, no trzeba najpierw trochę kogoś poznać i w ogóle też ten typ, ten cały Jake jest jakimś niewychowanym, za przeproszeniem, wieśniakiem, skoro on tak się rządzi w twoim domu i się wprowadza i dosłownie on tam był 2 dni i on się zachował, jakby już był u siebie, już się zapewnie poczuł typ. No naprawdę nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, ale zdenerwował mnie fakt, że nazwał mnie swoją dziewczyną. No ja się nie dziwię. Stałam już przed drzwiami domu i chciałam zapukać, ale nie zdążyłam, bo ktoś wyprzedził mnie i otworzył mi drzwi. Był to Marcin, od razu mnie przytulił. Jak dobrze, że jesteś, powiedział i uścisnął mnie jeszcze mocniej. Ja również go przytuliłam. Też bardzo się cieszę, że cię widzę. Jest Jake? Nie ma, spokojnie. <laughs> Ja pierniczę, ci się cieszą, że Jake'a nie ma. Wróci dopiero jutro, więc mamy czas dla ciebie. <laughs> To dobrze, wejdźmy do środka, zaproponowałam. Dobra, może nie będę czytać tym namiętnym głosem, bo nie wiadomo, jak to się skończy. Weszliśmy do domu i usiedliśmy na kanapie. Nastała niezręczna cisza. Nikt z nas nic nie powiedział. Postanowiłam jako pierwsza się odezwać. Chciałeś mi coś powiedzieć, prawda? Tak, odkryłam coś dziwnego, ale wolałem tutaj o tym nie rozmawiać. Jak dziś pójdziemy na spacer, albo coś ci powiem. Okej, to co teraz robimy? Zapytałam, bo znowu zrobiło się niezręcznie. Chciałbym cię przeprosić. Nasza kłótnia była tylko i wyłącznie moją winą i nawet nie wiesz, jak cholernie jej żałuję. Odkąd znajduję te wszystkie dziwne rzeczy związane z naszą przeszłością, miewam realistyczne sny z rozu... Nie dało mu dokończyć, przerwałam mu. Ty też? Też miewasz te sny, przebłyski wspomnień? Myślałam, że to ze mną jest coś nie tak. Popatrz, znalazłem to w domu rodzinnym, pamiętasz to? Pokazał mi zdjęcie z Paryża, gdy się całujemy. Nie, przecież nie byłam, nie, przecież nigdy nie byłam w Paryżu. Nigdy nie byliśmy parą. Marcin nagle posmutniał. Zdziwiłam się, bo myślałam, że mnie nie kocha. Może pójdziemy jutro na kolację? Zapraszasz mnie na randkę? Zapytałam. Brawo za spostrzegawczość. Oh my god, ten tekst wydał mi się jakiś znajomy. A no przecież tak Marcin powiedział w moim śnie.
Bo może to kolejny sen, tylko taki realistyczny. Tak samo powiedziałeś w moim śnie, zaśmiałam się. Jak to? Przecież to był mój sen. Powiedziałem tak w swoim śnie. Czyli wychodzi na to, że mieliśmy ten sam sen? No już macie jakieś wizje z tego, co widzę. Zapytałam. Chyba tak. Obydwoje wybuchnęliśmy <laughs> śmiechem. Zaczęliśmy porównywać sny, aby upewnić się, że były te same. Chwila, chwila, powiedział nagle. Nie odpowiedziałaś na moje pytanie. Zgadzam się, przytuliłam go. Reszta dnia minęła nam w bardzo miłej atmosferze. Ok, like for like. This is the end of this rozdział, ale not this the end of this odcinek, tak wiem, not very good English. Teraz rozdział 18. Już go dla Was robię. Point of view Jake. Jake, ten typ, ja pierdolę. <laughs> Dobra, dobra, będzie ciekawie. Wróciłem wczoraj do domu i niezauważalnie przyszedłem do swojego pokoju. A no tak, bo teraz to bardziej twój dom niż Lexy, co nie? Widziałem, jak Lexy i Marcin świetnie czują się w swoim towarzystwie. Nie spodobało mi się to. I strasznie mnie to denerwowało. No ja wiedziałam, chłopie, co ty myślisz, wiedziałam, ale you don't know, nie masz szans, typie. Ale jeszcze bardziej zezłościło mnie to, co usłyszałem później, a mianowicie Marcin zaprosił Lexy na randkę. Wiedziałem, że nie mogę dopuścić do tego spotkania. <laughs> Ja nie mogę, ten się zapewne już poczuł, bo będę miał przerąbane. Postanowiłem zadzwonić do Stuarta i mu o tym powiedzieć. Boże, jakiś Stuart normalnie w tej historii razem z Jake'iem jakichś antagonistów odgrywają. Jeszcze Stuart to jest prywatnie przyjaciel Marcina. Co jest nie tak z tą historią? Albo może to ja jakaś dziwna jestem. <coughs> Point of view Marcin, czyli z perspektywy Marcina. Usłyszeliśmy z Lexy, jak ktoś chodzi po domu, więc szybko zerwaliśmy się z kanapy i zaczęliśmy powoli iść w stronę hałasu. Dobiegał on z pokoju Jake'a, rozmawiał przez telefon, więc postanowiliśmy podsłuchać tę rozmowę. Boże, tutaj wszyscy podsłuchują rozmowy, grzebią sobie w rzeczach, wpraszają się do czyjegoś mieszkania. Rozmowa zapisana kursywą. I don't know. Nie możesz dopuścić do tego spotkania. Wiesz, jakie są skutki przywrócenia pamięci? Usłyszeliśmy głos z telefonu. Tak, wiem. Pamiętam, co mówiłeś, ale nie wiem, czy dalej chcę to ciągnąć. Teraz już nie możesz przestać. Będziesz miał przerąbane, jeśli się nie dowiedzą, co zrobiłeś. Pójdziesz siedzieć, bo nikt nie uwierzy w twoje bajeczki. Ale to prawda, Lexy i Marcin są tego dowodem. Odeszliśmy od drzwi. Czego jesteśmy dowodem? Bajeczki? Skutki? Przywrócenia pamięci? Dziwne. E-maile, sny, wspomnienia? Wszystkie fakty zaczęły Łączyć się w jedną całość. Razem z Lexy zostaliśmy ofiarami wymazania pamięci. O Boże. To jest jakaś po prostu już very skomplikowana rzecz. Wiem, że to zabrzmi absurdalnie, ale to najbardziej prawdopodobna wersja. Następnego dnia po południu przygotowałam się na randkę z Marcinem. Tak się cieszę na to spotkanie. Może wreszcie będziemy razem. Ubrałam sukienkę i zaczęłam się malować, ale poczułam, jak ktoś przykłada mi coś do twarzy, a potem już nic nie pamiętam. Czekałem już na Lexy, ale ona nie wychodziła. Postanowiłem pójść po nią do jej pokoju. Boże, coś do jej twarzy przyłożyło. Albo Jake jej jakiś worek na głowę założył, albo ja nie wiem, co tutaj się odwala. Tutaj jest jakaś ewidentnie krzywa akcja. Przeraziłem się. Zamiast dziewczyny była karteczka na jej łóżku. Ktoś ją porwał. Treść karteczki zapisana. Jeśli chcesz jeszcze zobaczyć swoją dziewczynę, to zostaw 5 milionów złotych przed domem w skrzynce na listy. Spróbuj wezwać policję, a zabiję dziewczynę. Jake! Oh my god, nie dość, że Jake jest jakimś tym psychopata, ja... Boże. Dzisiaj nie było rozdziału rano, bo musiałam pomóc w przygotowaniu do świąt. A, okej, rozumiem. Kolejny będzie jeszcze dzisiaj o 24. Jutro leci ostatni rozdział, a zaraz po nim epilog. Miłego popołudnia. Oczywiście tobie też. Nice, nice, nice. Oh my god, ale co za zakończenie, jakieś takie, wiecie, dające pomyśleć, co będzie dalej, że Jake nie dość, że jest niewychowaną chamem, za przeproszeniem, i jakimś burakiem, to jeszcze razem ze Stuartem uknuli jakąś intrygę i porwali Lexy. Oh my god, ciekawe, co z tym zrobi Marcin. Okej, kochani, dziękuję Wam za oglądanie, kocham Was bardzo i mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Papatki!